W dniach 22 i 26 kwietnia gościmy w oddziałach prewencji Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi 7 funkcjonariuszy Policji Niemieckiej. Są to funkcjonariusze oddziałów prewencji z landu Brandenburgia. Są to policjanci, którzy przybyli do nas w celu szkoleniowym. Chcemy wymienić się z nimi doświadczeniami dotyczącymi dynamicznego zatrzymywania groźnych przestępców, również sprawców przestępstw, wykroczeń, jak również reagowania w przypadkach zakłócenia bezpieczeństwa publicznego. My bardzo chętnie korzystamy z takich doświadczeń, oczywiście dostosowując je do wymogów w naszym kraju.
Jest, tu! Odejdź! Gotów? Gotów!